Subskrybujesz mnie, ale nie wyświetlają Ci się filmy? Teraz musisz kliknąć na dzwoneczek i zaznaczyć opcję, że chcesz otrzymywać powiadomienia. Hej, cześć ziomeczki, witam Was w odcinku z ciekawostek o najpopularniejszym serialu w Polsce, czyli M jak Miłość. Nie zapomnijcie o zostawieniu łapki w górę oraz komentarza. Na wstępie pozdrawiam jeszcze Szymona Mroczka, Adama Podgórskiego, Krystiana Wolfa oraz Artura Szlachetkę. A jeżeli to Ty chcesz być pozdrowiony na odcinku, to wbij na fanpage i napisz mi to w wiadomości prywatnej. Zapraszam do oglądania. Pierwszy odcinek. Pierwszy odcinek wyemitowano 4 listopada 2000 roku i tak jest on puszczany w telewizji aż do dziś. Liczba odcinków. Może Was to nie zdziwi, bo przecież serial jest emitowany prawie 17 lat, ale na dzień 11 marca bieżącego roku jest ich aż 1286. Ciekawe, czy znajdzie się choć jedna osoba, która obejrzała je wszystkie. Kartony. Zapewne słyszeliście o wypadku Hanki Mostowiak, która zginęła wjeżdżając w kartony, ale jeżeli nie, to teraz macie ku temu dobrą okazję. Czołówka. W ciągu prawie 1300 odcinków użyte były tylko i wyłącznie dwie piosenki do czołówki. Mi osobiście bardziej się podoba ta pierwsza, wykonana przez Wojciecha Gąsowskiego. Scenariusz. Jeden serial, a aż czterech scenarzystów. Są nimi Ilona Łebkowska, Alina Puchała, Paweł Jurek oraz Marta Kuszewska. Rekord. Serial pobił rekord oglądalności. Ilu widzów śledziło jeden z odcinków w 2005 roku? Aż 12,6 miliona ludzi. Jest to prawie 1/3 naszego kraju. To już na tyle w tym odcinku. Nie zapomnijcie wbić na fanpage, który macie podany w opisie oraz przypiętym komentarzu. Zostawcie też łapkę w górę oraz napiszcie komentarz. To na tyle, na razie i cześć.